Dublet.
Chyba to rozkręcamy tamten?
No to skręć go. No ten jest mocniejszy coś. No to skręć go.
No dobra. Dobra. Ja mam karpia.
No ja mam. Ja też karpię.
Ty masz karpia.
A ja też mam karpię. Oj, to będzie ciekawe.
Mam nadzieję, że włączyłeś to chociaż.
Jo. A co, nie jest włączone? Włączone.
Jest, ale...
Czekaj, bo wędkę tam.
Weź ode mnie to. Nie wiem, jak ty chcesz się wyplątać z tego.
Two hours later.
A, ciebie zahaczę, no rzeczywiście. Kurde, ale jak one wzięły, ja musiałem dwie łapać.
Dobra, czerwoną można zwijać.
Czerwoną można zwijać. Czekaj, bo ona jest zaplątuna.
Nie zejdzie.
Okej, to tam położymy.
I tam też można zwijać.
No, ale przynęty nie ma, kto zjadł?
A nie tam była.
No, w jednym jest. Czekaj, musi być piękna prezentacja. O, jakie piękne.
Dobra, trzeba go odpalić. Kilo trzysta waży podbierak.
No, cztery kilo.
No to trzy ważą, czyli po półtora masz.
No. No, piękne.
Proszę, możesz oddać.
Jako, jako tutaj piękny, pięknego lina. Ty, ale w ogóle pierwszy raz lina złapałem. Cii.
To tyle, że te ryby to będę wrzucał, muszą być moje.
Cii. Cii, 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 cii.
Nie bój się.
No ja się go nie boję, ale on, on się rzuca. A to ci panie linie nie. Aha, bo ty jesteś tak złapany.
Ale wziął, nie?
No branie byka. Piękny linek.
O, weź, nie majtaj. No weź. Dobra, do wody. Dlatego myślę, że może z ręki nawet. Nie zabijesz się bardzo.
Ty, ale szarpnął ładnie.
A cały sprzęt, osprzęt. Ale rąbany walczy. A jak wziął.
Gruby. Czyli jednak przyszło do ciebie. O, jaki karpiszon.
To nie jest jeść?
Nie, karpiszon. I to jaki duży. Nie, taki wiesz, taki trzy kilo. Ale masz go złapane za ten.
A, widzę. Dobra, jest, dobra. E, jednak te osmo to dobre jest, no.
Ej, masz czyjś koszyczek.
O, dwa koszyczki mam.
Czekaj, trzy koszyczki, a nie, dwa.
Tego mam za płetwę. Tu to jest w ogóle jakiś... Jakaś rzeź. Dobra.
A mógł być mój drań jeden. A ty nie masz osmo założone.
No wiem.
Co?
No wiem.
Masz morwę założoną. Oj, ty będziesz miał problem.
Na razie to nie potrzebuję. Weź mój telefon, jest tam gdzie zawsze. Ale dzisiaj.
Ale weź go wystaw. Po, od boku teraz.
Masz jedno?
I go wystaw, tak żeby był, wiesz, tak.
Ja tak źle mam go chwyconego.
Dwa razy większy.
Ja chcę go zważyć.
No tak wiesz. Trzy kilo myślę, że ma.
Ja muszę go o coś zaczepić. O, no to.
Piątka, pięć sto jest. Ma trzy osiem.
No, czyli mówiłem, że tak koło trzy.
Co to za ogromna sztuka? Ja albinos.
Albinos, no, jesioter albinos. No już. No już chodź.
To jest pierwszy. A nasz jesiot.
Pierwszy nas jesiotr i to jeszcze albinos.
To taki całkiem ładny.
No, najmniejszy rozmiarów on nie jest.
Ale albinosa. Twoja ryba, baw się.
Moja ryba to się bawi. Dobrze. Piękny jesteś, ale już spokojnie. Jak się go złapie za ogon. Ciii,
Nie, ja bym złapał.
nie czekaj.
Ale nie można ją łapać, można jej złamać.
Co ty gadasz? Dzięki, kolego. Teraz prawilnie bierzemy odkażacz. I jak zwykle go szykujemy. To co ma wszystkie ranki.
Jakiś nowy widzę. Mam jeszcze jeden. A nie, nie kupiłem go. Ten to musi do końca dnia to lecieć.
Dobra, to co, prezentacja? Może go pole? Tak to powiem.
Nie po co ta kieszonka wtedy jest? Dałeś mu pić?
Dałem.
Weź go z podbierakiem wrzucić.
Jo, albo dobra, ja spróbuję.
To mniej męczą wtedy. Mniejsza szansa, że będzie przyjechał. I pomaga. Linek.
Linek, linek.
Duża sztuka. Nie wiem, czy damy radę ją wyciągnąć. Idziesz pan?
A co?
Nie wiem. Żyłka mi się skończyła.
Idę. Nie, żyłki. Piękny pan jest, ale ten w sumie taki, wiesz, już na patelnię bym brał.
Ma jakiś wymiar ochronny chyba, nie?
Co? Jo.
Nic mi nie jest.
Ale ja go muszę, wiesz, na zasady.
One potem takie śnięte pływają po tym, nie? Bo to jest na bazie alkoholu, nie? No potem że się nie trafi, bo będzie nawalony.
Czekaj, panie Linie, ja wyjmę tylko to. O ja pier... Wyjmę tylko to i idziemy. Już? Poszedłeś?
Za wędką.
O, coś większego. Ty jak spierdyla.
Ale myślałem, że nie będziesz miał wędki jednej. Ta to jest ta wędka stąd, nie?
Jo.
dziesięć kilo? piętnaście?
czterdzieści, ale jak?
Ale żeś szybko, a to był sprzęt w ostatniej chwili.
No, ty, no, ostatnio...
Jakbyś nie spadł z tego tego, to byś chyba nie, nie dobiegł.
Albo ona mi się o nogę zahaczyła, widziałeś to? Ja miałem o nogę zahaczoną.
Ten telefon masz przy sobie?
Mhm. No coś już się zmęczyło. Karpik.
Ale taki chyba trochę większy.
No, może delikatnie większy.
Silny rąbany.
Co?
Silny.
No silny, silny. A to dwa kilo jest. No już. Chyba się delikatnie.
Zajrzymy. Trzeba schować, bo jak się odepnie, to mi się na zęby wybije. Nie, nie to pięknie.
Ciężki.
Nie wiem, powiem ci, że jak twarzę. Duży mam wrażenie.
Kurde, nie, nie mogłem ataku na wędkę ten.
Sporo jest.
Nie mogłem zrobić ataku na wędkę, bo wiesz, bo leciałem po ten. Gdyby nie byłem włączył GoPro i poleciał na wędkę, to wędkę.
To już było za późno.
No to już by było za późno.
To już by się zdążył, no.
To już bym nie zdążył, no.
Ty kawał karpia.
Czekaj. Czekaj, tu zobaczę. Aha. Aha, no dobra, gdzieś się haczyk wypiął.
To wypiął się?
Ale w karp czy gdzie? Jest kulka? Dobra, pewnie gdzieś jest w kołysce. Albo tu.
Trochę mniejszy niż mój.
Fajnie, dobra, wypuszczamy. Czekaj.
Psinką może, o.
No, świnie budę.
Ciągniesz coś?
No.
Cały osprzęt wziąłeś.
Co? Już cały osprzęt schowałeś? Ej, weź zwiń tą wędkę. Tą. Panie, jeszcze zostajemy dwie godzinki. Słyszysz? Jeszcze dwie godziny zostajemy. Nie no, żartuję. Przyjedziemy jeszcze innym razem, co nie?
Co?
Przyjedziemy jeszcze innym razem.
Właśnie też już wody nie mam.
Co?
Wody nie mam.
No ale co wody? Łapiesz go podbierak, wyczepiamy już tu. Jesioter czy karp? Chyba karp, bo to takie zrywy ma.
Tak, tak, bo już go widziałem.
Taki większy? Taki fajny chyba. I ładny.
Wchodzę pod bieg.
To jest chuj podbierak.
E, taki malutki w sumie.
No, takie malutkie, ale one są waleczne tutaj. No. No i dawaj. Już nie ma co ten, co dawaj go na trawę tutaj. Pięknie, widać w kamerce. Ma prezentacja. No ładny karpik.
Ładny, ładny.
Wrzuć ten. No i wypuść. O, jak pięknie poszedł.